Coraz większa frekwencja. Słońce po tych występach zaczęło się uśmiechać. Myślę, że godzinę temu to nie było takie oczywiste, dlatego przełożyliśmy troszeczkę porządek naszego spotkania, a mianowicie najpierw były występy. Myślę, że warto było czekać po to, aby się policzyć, przywitać, ale przede wszystkim, żeby się nacieszyć tymi pięknymi wieńcami, które tutaj przed nami stoją. Ja w pewnym sensie oczywiście tylko współczuję komisji, która za chwilę ma te wspaniałe wieńce ocenić. Proszę Państwa, jak mówi takie powiedzenie, na scenie musi być trochę improwizacji, trochę spontaniczności, ale żeby to wszystko się wydarzyło, wcześniej musi być to wszystko dobrze przygotowane i te wszystkie wieńce i praca wokół tych wszystkich stoisk, które tam w oddali widzimy, a przed nami przecież długi, mam nadzieję, gorący i wesoły wieczór. Dlatego za to przygotowanie i za tą w pewnym sensie improwizację, ale z pełną spontanicznością serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy się dzisiaj do tego przyczynili. Dziękuję panu wójtowi Kamilowi Dziewierzowi, który jest współgospodarzem. Za chwilę postaramy się państwa wszystkich przywitać. Mam nadzieję, że nie pominiemy nikogo. Natomiast, szanowni państwo, rolnicy, wieś polska to dziś główni bohaterzy naszego spotkania i to dzięki nim się spotykamy. Pięknie pomodliliśmy się i podziękowaliśmy Panu Bogu na mszy świętej z okazji właśnie dziękczynienia i tego, co się wydarzyło w tym roku na wsi. Bo przecież to nie był łatwy rok. Susza, ceny też przecież nie najlepsze, choć zawsze oczekiwania są wyższe. Ale pamiętam taką przypowieść, opowieść kiedyś, kiedy opowiadano o starych rolnikach, kiedy był 39 rok i szła jesień, ale szła wojna. I wtedy rolnicy wychodzili i siali. Mimo że miała być wojna, oni nie kalkulowali, oni nie liczyli, czy wzejdzie. Wiedzieli, że trzeba zasiać, wiedzieli, że trzeba jeść, a zapłata, jaka by ona nie była, przyjdzie. Natomiast zapłatą jest dziękczynienie od innych, którzy korzystają z plonów tej pracy. Dlatego tym wszystkim rolnikom chciałbym dziś z tego miejsca wraz z panem wójtem serdecznie się pokłonić, podziękować i życzyć wam, aby satysfakcja, aby zdrowie, aby Pan Bóg was nigdy nie opuszczał. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i przechodzimy, panie wójcie, do naszych powinności, czyli do przywitania znamienitych gości. Do rymu mi się podobiało. Tak więc, szanowni państwo, zaproszony był oczywiście pan marszałek Stanisław Karczewski. Jeśli go nie ma, trudno, ale witamy go również zaocznie serdecznie, bo to przecież marszałek z naszego terenu. Witamy pana marszałka Stanisława Karczewskiego. Był na mszy, zabrał głos pan minister Marek Suski. Również witam serdecznie pana Marka Suskiego.
Szanowni Państwo, jest z nami, mam nadzieję, wiceminister obrony narodowej, pan Wojciech Skurkiewicz. Proszę, jeśli jest, niech się pokaże, a jeśli nie, to z pewnością dojdzie. Są z nami posłowie, europarlamentarzyści, a mianowicie widzę pana Zbigniewa Kuźmiuka. Witamy, panie europarlamentarzysto. Witam pana Adama Bielana, który jest z nami. Witam panią poseł Annę Kwiecień. Witam pana posła Dariusza Bąka. Umówiliśmy się z panem wójtem, że teraz on przejmuje pałeczkę.
Szanowni Państwo, witam również pana posła Andrzeja Kosztowniaka. Witam serdecznie posła pana Leszka Ruszczyka. Witam serdecznie panią poseł Annę Marię Białkowską. Witam serdecznie pana wojewodę mazowieckiego Zdzisława Sipierę i pana wicewojewodę Artura Standowicza. Witamy panowie serdecznie. Witam serdecznie pana wicemarszałka województwa mazowieckiego Rafała Rajkowskiego. Nie wiem, czy pan Rafał jest? Witamy serdecznie.
Witamy radnych województwa mazowieckiego, panią Agnieszkę Górską, panią Ewę Białecką, Jakuba Kowalskiego i Radosława Fogla.
W sposób szczególny chciałbym przywitać i podziękować za sprawowanie mszy świętej ojcu opatowi Eugeniuszowi Augustynowi. Serdecznie dziękuję i witamy. W sposób szczególny chciałbym również przywitać proboszcza parafii Jedlińsk, księdza kanonika dziekana Grzegorza Wójcika. Witam serdecznie. W sposób szczególny również chciałbym przywitać naszego księdza prałata Henryka Ćwieka ze wszystkimi księżmi. Witam serdecznie. Witamy.
Ukłony dla duchowieństwa, a teraz przechodzimy do samorządu. Witam serdecznie radnych powiatu radomskiego na czele z przewodniczącym Rady Powiatu, panem Krzysztofem Murawskim. Witam członków zarządu powiatu radomskiego, pana wicestarostę Romana Frąka, pana Krzysztofa Kozerę, Zbigniewa Dziubasiuka oraz Zdzisława Mroczkowskiego. Witam radnych miejskich wraz z przewodniczącą Rady Miejskiej w Radomiu, panią Kingą Bogusz.
Szanowni Państwo, w sposób szczególny chciałbym przywitać wszystkich radnych gminy Jedlińsk wraz z przewodniczącym Rady Gminy, panem Łukaszem Kurkiem. Witam serdecznie. Moi drodzy, witam wszystkich przyjaciół, wszystkich samorządowców, w tym przedstawicieli gminy miasta Radomia, włodarzy miast, gmin, powiatu i regionu radomskiego wraz z radnymi. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, w sposób szczególny chciałbym również przywitać starostów dożynek, panią Annę Kołątaj z Romanowa i pana Karola Poterę z Lisowa wraz z dziećmi, z rodzinami. Witamy serdecznie. Szanowni Państwo, przywitać chciałbym również panią kierownik Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Radomiu, panią Agnieszkę Pasek. Witam serdecznie.
Witamy panią dyrektor oddziału terenowego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Radomiu, panią Elżbietę Zasadę. Witam kierownik placówki terenowej Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego w Radomiu, panią Monikę Pachniewską. Witam kierownik Radomskiego Oddziału Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa, panią Ewę Madejską.
Witam serdecznie pana dyrektora Zarządu Zlewni w Radomiu Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Warszawie, pana Ryszarda Wiosnę. Witamy serdecznie. Witam serdecznie komendanta Miejskiego Policji w Radomiu, podinspektora pana Roberta Chodio wraz z funkcjonariuszami i funkcjonariuszkami. Witam serdecznie. Witam serdecznie komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Radomiu, starszego brygadiera magistra inżyniera Marka Klosowskiego. Witam serdecznie.
Witamy komendanta Wojskowej Komendy Uzupełnień, pana podpułkownika Zbigniewa Adamczyka. Witamy dyrektora Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej, lekarza medycyny, panią Lucynę Wiśniewską. Witamy powiatowego lekarza weterynarii, pana Grzegorza Zaborskiego.
Witam serdecznie kierowników, pracowników starostwa i gminy Jedlińsk i jednostek organizacyjnych oraz szefów i przedstawicieli służby i straży inspekcji. Witam serdecznie. Witam serdecznie nadleśniczego Nadleśnictwa Marcule Tadeusza Misiaka. Witam serdecznie nadleśniczego Nadleśnictwa Kozienice Tomasza Sota. Witamy serdecznie. Witam serdecznie nadleśniczego Nadleśnictwa Radom Jerzego Jacka Karaśkiewicza. Witamy serdecznie.
Kłaniamy się również w sposób szczególny wszystkim rolnikom i ich rodzinom. Brawa dla rolników.
Witamy delegacje wieńcowe i zespoły ludowe gmin powiatu radomskiego. Witamy dyrektorów i kadrę pedagogiczną, pracowników i uczniów zespołu szkół w zespołach powiatowych. Witamy sponsorów i osoby wspierające organizację dzisiejszego Święta Plonów. Witamy Gminną Orkiestrę Dętą ze Starej Błotnicy, wystawców, przedstawicieli mediów. Szanowni Państwo, witamy Was wszystkich, wszystkich gości, którzy z minuty na minutę będziecie przybywali do tego miejsca.
Ja w sposób szczególny chciałbym jeszcze przywitać prezesa lokalnej grupy działania Razem dla Radomki, pana Cezarego Nowka. Witamy serdecznie, bo wiem, że jest z nami. Witam serdecznie. To, co powiedział pan starosta, będziemy na bieżąco wszystkich państwa witać. Jeżeli kogoś pominęliśmy, to bardzo serdecznie przepraszamy. Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, chciałbym w sposób szczególny przede wszystkim do Was skierować kilka słów, do Waszych rodzin, do Waszych przyjaciół, najbliższych pracowników. Dzisiaj mamy dożynki gminno-powiatowe. Dla mnie to jest wielki zaszczyt i honor, że tutaj dzięki panu staroście i starostwu radomskiego właśnie w Jedlińsku, w naszej małej ojczyźnie odbywała się to wielkie święto. Święto wszystkich rolników, ogrodników. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy pogodę przejściową, deszczowo, wychodzi słońce. Niektórzy by woleli może i gorąco, żeby było. Ale moi drodzy, rolnik nie wybiera. Dzisiaj możemy troszeczkę się poczuć, jak tacy są rolnicy. Nie wybierają tej pogody, ale w tej pogodzie, jaka jest, jaką Bozia daje, tak naprawdę wszyscy muszą pracować. Pracować na to, aby nam nie zabrakło nigdy chleba na stole. Moi drodzy, dzisiaj to są wielkie ukłony dla wszystkich gospodarzy, dla wszystkich rolników, dla wszystkich ogrodników. Ci, co mają produkcję w tunelach, dla pszczelarzy, dla tych, co żywią nas, nasze dzieci, nasze rodziny. Moi drodzy, dziś chcemy podziękować wspólnie to, co robiliśmy dzisiaj w Jedlińsku, w naszej świątyni. Dziękowaliśmy Matce Bożej, dziękowaliśmy rolnikom za ten dar. Dar właśnie polskiego chleba, tej polskiej ziemi. Dzisiaj dziękuję tu wszystkim w imieniu całej Rady. Dziękuję wszystkim rolnikom za to, że jesteście, za to, że nas karmicie. I o co mogę prosić? Bo najpierw chciałbym podziękować, a prosić o to, o dar takiej łaski dla was na ten rok następny, na ten właśnie rok, który też nie wiadomo jaki będzie, jakie będą aglomeracji, jeżeli chodzi pogodowe, co będzie przyczyną waszych zbiorów, co będzie skutkowało na ceny. Przede wszystkim chciałbym wam życzyć dużo zdrowia, dużo wytrwałości, tej pokory, którą macie, co dzisiaj właśnie w homilii było wygłoszone. Pokora. Uczmy się tej pokory. I dzisiaj Mamy pogodę, jaką mamy. Pogoda może nie jest najważniejsza, moi drodzy, ale najważniejsze to, co mamy w sercach. Do drugiej osoby, do naszych rolników, gdzie rolnictwo jest jedną z najważniejszych gałęzi, jeżeli chodzi o właśnie dar całego tutaj społeczeństwa, całej naszej Polski, naszej ojczyzny. Dziś w sposób szczególny bardzo, bardzo serdecznie Wam, drodzy rolnicy, dziękuję. Dziękuję i kłaniam się nisko.